Zapraszam Państwa na naszą inscenizację Zemsty Aleksandra Fredry. Pragniemy przedstawić Wam, drodzy widzowie, bohaterów, którzy ciągle bawią i są nam bliscy. Pokażemy obrazki z życia XVIII-wiecznej szlachty, pełnej gwałtowności, szlacheckiej buty i temperamentu. Głównych bohaterów Zemsty los skazał na mieszkanie we wspólnym domostwie. Toczą nieustanny spór o mur graniczny, kieruje nimi sąsiedzka nienawiść, zawziętość i przekora. Pewnego razu cześnik wpada na pomysł poślubienia Podstoliny, a misję swata powierza Papkinowi.
Wszelkie dobra w każdym względzie. Las, gleba wyśmienita, dobrą żoną pewnie będzie. Cóż za czynsze, ta kobieta, trzy folwarki.
Miła wdowa, tylko że jaśnie panie, w małżeńskim ciężko stanie. Pan zaś mówiąc między nami, masz pedogrę.
Czasami.
Kurcz żołądka.
Po przepiciu.
Reumatyzm jakiś łupio.
O co powiesz wszystko głupio. Tu mankament nic nie znaczy. Wszak i unicość ukryciu. Byle tylko w dalszym życiu była kwita.
Z waszmością, mój cześniku, pędząc fałem na rozkazy, zamęczyłem szkap bezliku, wywróciłem się 100 razy, także z nowej mej kolaski, gdzieś po drodze, tylko trzeba.
Ale cicho! A bezbożny ty języku i tyrkotny i kłamliwy. Tu mieszkamy jakby sobie. Lecz co gorszy, że połowy drugiej zamku czort dziedzicem. Rejent Milczek. Słodki, cichy, z kornym licem, ale z diabłem w duszy! Lecz potrzebny i układu. Więc dlatego wybrał ciebie, będziesz posłem tam w potrzebie.
Za ten honor ściskam nóżki, wielki czyni swemu słudze, lecz nazbyt jestem srogi, zamiast zgody wojnę wzburzę.
Czym ja zechcę, Papkin będzie, bo mnie Papkin słuchać musi. Teraz inne dał zlecenie. Mości Papkin, ja się żenię. Teraz musisz swoją mową.
Jest już twoją, chcesz przysięgę, masz już żonę, bo ja szczęściem oszalone. Tylko spojrzę każda moja, a na każdą spojrzeć umiem. Idę.
Dokąd?
Prawda, nie wiem.
Pod Stolina.
Już rozumiem, tu ją czekaj, ani słowa. Na godzinę jest gotowa. Znać dać muszę, że tu jestem. Ach, jak anioł śpiewam ładnie. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szepce? Pani matko, dobrodziejko, kotek mleko chlebce.
Wszak mówiłam, albo koty, albo Papkin nam się zjawi.
Żartobliwa, pełna weny podstolina, sługa, sługa, mój drogi.
Cóż sprowadza w nasze strony?
Miłe wszystkim nam zdarzenie.
Tym zdarzenie?
Swe zamęście, pozwól pani Cześnikowi gratulacje niechaj złożę.
A, rozumiem. Od cieśnika mam zlecenie, więc to jego mam być żoną. Cieszyłby się z odpowiedzi.
Cóż u czarta! Ty spokojny, kiedy rejent mnie napada?
Cóż się stało?
Mur naprawia! Mur graniczny! Trzech murarzy! On rozkazał! On się ważył! Mur graniczny! Trzech na murze! Trzech wybije, a mur zburze!
Rozpoczyna się kłótnia o prawo naprawy muru. Klara, synowica Cześnika i młody Walery Rejentowicz zakochują się w sobie bez pamięci. Na przeszkodzie stoi sąsiedzka nienawiść.
Bliskie nasze pomieszkania, bliskie serca, ach, a przecie tak daleko na tym świecie.
Tylko twoja wola zmieni, co się zdaje nie do zmiany.
Czegoś trzeba, mów.
Zamęścia, jedno słowo.
Już ci dam.
Tymczasem popędliwy Papkin ciągle poszukuje przygód, a serce swoje gotów jest oddać każdej zamożnej szlachciance.
Przyjmij śluby.
Hola, teraz lada próby. Nikt do wody. Posłuszeństwa chcąc dać miarę, milczeć trzeba 6 miesięcy.
Nic nie gadasz?
Tak, wytrwałości zaś o chlebie i o wodzie. Rok i dni 6.
Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą.
Ze śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. W oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogu bywa, krokodylem się nazywa. A kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze. Tylko tego będę żoną.
Krokodyla? Tylko tyle? Dawniej młoda panieneczka mile rzekła kochankowi, daj mi luby kanareczka. Teraz każda swemu powi, jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby.
Przebiegły rejent chce zniszczyć miłość młodych i udaremnić schadzki, wiedząc, że w ten sposób dopiecze do żywego Cześnikowi. Chce ożenić Wacława z goszczącą w jego domu Podstoliną.
W czas przychodzisz, drogi synu. Pomówimy słówek parę.
Zezwól zatem, abym z Klarą.
Być nie może żadną miarą. Cześnik burda, ja spokojny.
Lecz cóż Klara temu winna, że czasami stryj szalony?
Czy ta winna, czy niewinna, innej waści trzeba żony. I serdeńko będzie inne.
Oj, czy wyrok srogi?
Nieodmienny synku drogi. To się zdaje. Podstolina, ta jedyna, ta kochana, teraz wabi Cześnika.
Zaręczona wszystko?
Zapytałem ją w tej mierze, a jeżeli Bóg pozwoli, przyjmie rękę mego syna.
Lecz nie przyjmie syn jej ręki.
Syn posłuszny, Bogu dzięki.
Tymczasem Papkin próbuje odegrać rolę bohatera w domu rejenta. Cześnik wysyła go z misją, aby powiadomił odwiecznego wroga o wezwaniu na pojedynek. Miała się polać krew.
Wolno już wstąpić?
Bardzo proszę, kogo zostało przywitać?
Jestem Papkin, lew północy, dusz wojny, Bóg pokoju. Wróg pokoju. Jestem Papkin, krótko mówiąc, jednym słowem, kula ziemska zna Papkina. Teraz, bratku, daj mi wina. Cienkuż, istna lura, panie bracie, nic lepszego tu nie macie? Mętne, kwaśne nad pojęcie. Istna lura, mój rejencie.
Cierpliwości wiele trzeba. Niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Pozwól spytać, panie drogi, gdyż nieznana mi przyczyna, co w nikczemne moje progi Marsowego wiedzie syna?
Co chcesz wiedzieć?
Proszę o to.
Więc stoję tu, jest niecnota stronę jaśnie wielmożnego Cześnika Raptusiewicza, co go ranka dzisiejszego twych służalców w stronę ciszewego zamku napaść śmiała.
Proszę waszmość. Mówże trochę ciszej. Jego sługa dobrze słyszy, ależ mnie głowa boli.
Nie wiedziałem, Bóg mi świadkiem, że tak bardzo słuch masz tkliwy. Więc od Cześnika prośba niesie, abyś rano u trzech kopców stanął, w starym lesie stanął z szablą do rozprawy.
Żegnam.
Papkin nóżki ściska za przyjęcie, dzięki składa.
Nie ma za co. Niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba.
Jesteś przecie!
Prosił siedzieć, dodał wina.
Otruł pewnie.
Jak to? Co to?
I cóż dalej?
Otruł mówisz?
Z tą niecnotą? Nie ma żartów, mości panie!
Tu coś boli. Oj, aj, piecze. Och, to wino takie męty. O zbrodniarzu, o przeklęty, taką piękną niszczysz różę.
Tobie się tam i łakomił na waszmości nędzne życie. Tu po księdza posłać trzeba. Proszę, proszę, to nie cnota.
Umrzeć, umrzeć, wielkie nieba. Tak, połknąłem, mam truciznę. Już się z tego nie wyśliznę.
A któż z nas nie pamięta sceny pisania listu do Podstoliny przez sługę Wędalskiego? Cześnik, aby zrealizować swe zamiary, przystępuje do dzieła.
Teraz trzeba pisać właśnie, jakoby Klara do Wacława.
O, o!
Cóż o, maczaj pióro wisi kwita.
Bardzo. Co to jest?
B.
B?
B duże, akapite jaśnie panie.
B to kreska? Gdzie dwa brzuszki? B, B duże. Kto pomyśli, może zgadnie. No pisz waś, a dokładnie. Bardzo proszę. Mociu panie, me wezwanie. Mociu panie, wziąć w sposobie, mociu panie, wziąć w sposobie, jako ufność ku osobie, ufność pana, która lubo mało znana. Co to jest?
Żyd jaśnie panie, wnet w litery go przerobię.
Jak mi jeszcze kropla skapnie, to cię trzepnę, tak połapię, że proformę wspomnisz sobie.
Bardzo proszę, mocium panie.
Niech cię czarci chwycą z taką pustą mózgownicą. Mocium panie cymbał pisze, idź do akta.
Mych myśli, ty boginio, ty jedna litościwa.
Cóż się stało?
Już nie żyję.
Stracił zmysły do ostatka?
Ten testament wręczę tobie, racz posłuchać jako matka i zapłakać na mym grobie. Ja, Józef Papkin, syn mego ojca Jana Papkina, będąc zdrów na ciele i umyśle, ale nie mogąc wiedzieć, kiedy umrę oczywiście, bo zostałem otruty przez rejenta w lampce wina, robię ten testament, czyli ostatnie rozporządzenie mojego ruchomego i nieruchomego majątku. Nieruchomym rozporządzać nie mogę, bo go nie mam. Ruchomości zaś rozdaję tej, którą zawsze kochał, szanował i ubóstwiał. Klarze Rafuciewiczównej.
Akcja zmierza ku końcowi. Otóż Cześnik, zajęty podstępnym ożenkiem Wacława z Klarą, zapomina o wyznaczonym pojedynku. Rejent, rozgniewany i urażony, wkracza do zamku wroga. Tu dopiero czeka go niespodzianka.
Dobry wieczór, panie bracie. Cóż to, dżumę w zamku macie? Nie ma komu mi powiedzieć pan czy w domu?
Jest do usług.
Rzecz ciekawa. Cześnik wezwał mnie na rękę. A czy nie moja to zabawa? Rzekłem jednak, niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. I przyszedłem. I czekałem, tak, czekałem nadmiernie.
Viva!
Viva państwo młodzi!
Któż weselu tu wchodzi?
Rejentowicz.
Ach, mój ojcze!
Ach, mój stryju, niech się skończy ta zawiłość.
Mamże wierzyć, cóż się stało Wacław z Klarą?
Oszalej.
Nie opieraj się już więcej. Swego gniewu zważ ostatki. Pobłogosław swoje dziadki.
Niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba.
Niechże będzie dziś wesele, jak i w sercach, tak i w dziele. Mocium panie z nami zgoda, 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 a Bóg wtedy rękę poda.
Zgoda, zgoda,
Dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy Was na prezentację multimedialną do sali obok. Dziękujemy.